Że e, e, właśnie, e, chwila, chwila, nagrywamy, jesteśmy w telewizji, okej.
Tym.
E, jesteśmy właśnie na spacerze, e, przebywamy w wiosce Wojnowice, dowiedzieliśmy się tyle, że nasze ulubione miejsce zostało, no, zajęte. To jest teren prywatnym, więc jest dupa!
Wzbroniony.
No i
Trzeba wymyślić jakieś nowe miejsce.
no i chyba mamy pomysł, bo na słonecznie jest takie fajne. Albo o, na torach będziemy leżały, nie?
No, no oczywiście, że ocerna, nie?
No. No, my jesteśmy mądre, nie? Nie jesteśmy głupie.
Tak jak wy.
A, no właśnie wy. E, I pozdrawiam moich rodziców, czyli Darię R i Roberta R.
Ja też.
No i Dominika tam. Ale ona to tam mało istotne. Paulinka, kogo pozdrowisz?
Moich oczywiście rodziców najukochańszych na świecie.
I...
Twoja mnie ukochaną siostrę.
Ja też swoją ukochaną siostrę, czyli Dominika, więc wiecie. My to jesteśmy wariatki jedne, nie? Bo jak widać, no obie sobie robimy coś tam przy głowach, nie?
<laughs> Coś środku.
Ale tu tak fajne wynoki, nie? Ale no kurwa, przepraszam, że tak krzyknęłam, ale właśnie wychodzimy i, i musimy kończyć, bo jak samochód nas potrąci, to będzie dupa.
Tutaj chodziłyśmy na lodzie, nie?
Ale Paulina ma czapkę z Adidasa, bluzkę, a ja mam fajny stanik. <laughs> Jakby co, to ja nie mam spódniczki, nie? To tak widać, ale to, to ja mam bluzę.
Ty masz bluzę.
Widzicie, ja mam spodnie.
Ja też mam bluzę.
Ona trzyma bluzę i nie mamy wcale spodni. Nie. <laughs> No i pokaż się, czy masz. Teraz ty. Widać, że nie mam, że mam spodnie? Teraz. Chodź, mamy stopy ładne, zobaczcie, okurzone, śliczne.
Co? Jakie ładne buciki mamy.
Jakie długie nóżki.
Pokaż obydwie nóżki.
Mogę zrobić dwie nóżki, papa. Całuski.
Samochód.
Kiwamy, kiwamy. Się nie poddajemy.